Osiedle Wichrowe Wzgórze i mamy tutaj Suaidy. Niestety myślałem, że myślałem, że tutaj będą zręby, ale niestety zostały wymienione w roku dwa tysiące ósmym na Suaid. Blok ma piętnaście pięter. Szkoda, że zostały wymienione naprawdę. Jedziemy właśnie na piętnaste piętro. Tam sobie od razu zwolnę na parter, bo pojedziemy drugą windą. jedenaste. No, patrzcie, jest. Te drzwi są takie, że wpychają się do środka, no ale cóż. piętnaste piętro. Chodź. Teraz to. Jedziemy teraz towarową. Słuchajcie, mega dziwna sprawa, bo mi się wydaje, że drzwi się otworzyły kabinowe, ale te zewnętrzne nie. Nie wiem, o co chodzi, ale no dziwna sprawa. dwa tysiące ósmy rok. Obie wymienili w tym samym roku. Dobra, to będzie koniec.